Tutaj mamy na przykład krwawnika czyszczącego krew. To tak bardzo ogólnie, jak już wspominałem w dwóch filmach, w opisie będą właściwości i zastosowanie. Powielam informacje również, żeby więcej ludzi się dowiedziało. Roślina jest taka, że tak powiem, no, yy, kwiatki ma kalafiorowate, można powiedzieć, tak jak ta nawłoć, że ma takie drobiny. I to dużo daje przy zbiorze, bo można sobie obciąć nawet to białe. A zielone oczywiście również. Jest do stosowania głównie na herbaty, napary. Inne rzeczy się na razie nie bawię w żadne olejki, chociaż już też raz miałem olej z dziurawca, bo dziurawca zbierałem, ale tutaj mamy akurat filmik o krwawniku. Nie mam go tak dużo, ale jeszcze w domku ususzonych parę jest kłączy, więc nic, tylko próbować. Bawić się tym. Jakby ktoś pytał, to takimi nożycami również można obcinać. Oczywiście korzenie ładnie zostawiamy, gałązki, łodygi, żeby odrastało pięknie. No bo mamy wrzesień i czekajmy, bo jeszcze nam się przydarzy parę roślinek pięknych zebrać. Zapraszam do następnych filmów.